Cześć łowcy! Wraz z premierą Space Marine dwa lista wartych uwagi gier osadzonych w uniwersum Warhammer czterdzieści K powiększyła się o nowego, poważnego kandydata do miana najlepszej produkcji w tym świecie. Jednak to olbrzymie uniwersum ma do zaoferowania znacznie więcej. Obok mrocznego science fiction znajdziemy tam świetne gry osadzone w fantasy. Mamy tu wszystko. Strzelanki, strategie, slashery, a nawet produkcje dedykowane kooperacji. Krótko mówiąc, jest w czym wybierać. Zapraszamy Was na nasz subiektywny ranking najlepszych gier z uniwersum Warhammer czterdzieści tysięcy oraz Warhammer Fantasy, które zdecydowanie warto sprawdzić. Jeżeli tylko uważacie, że młotek choć trochę Was kręci, a wybrane tytuły z uniwersum odrzuciły Was przez przynależność do konkretnego gatunku, udowodnimy Wam, że Imperatora można wielbić na wiele sposobów. Gotowi? Zaczynamy! Miejsce dziesiąte. Necromunda Hired Gun przenosi nas do brutalnego miasta Necromunda, rządzonego przez bezwzględne gangi. Gracz wciela się w najemnika, który nie ma żadnych skrupułów i walczy wyłącznie dla pieniędzy. W tej szybkiej strzelance akcji nie ma miejsca na subtelność. Każdy konflikt rozwiązywany jest przy pomocy ogromnego arsenału broni i zaawansowanych cyberwszczepów. Rozgrywka przypomina Dooma, gdzie gracz dynamicznie przemieszcza się przez poziomy, eliminując wrogów na masową skalę. Ważnym elementem jest również nasz wierny cybernetyczny pies, który pomaga w walce. Necromunda Hired Gun to czysta adrenalina i akcja w klimacie mrocznego uniwersum Warhammer czterdzieści K. Miejsce dziewiąte. Dla miłośników kooperacyjnych przygód Warhammer czterdzieści K Darktide to doskonała opcja. Gra nawiązuje do klasycznych produkcji takich jak Left four Dead, ale zamiast hord zombie walczymy z licznymi siłami Nurgla, boga chaosu. Nasza drużyna składa się ze skazańców zmuszonych do walki o przetrwanie na górniczej planecie Tantrum. Darktide oferuje kilka klas postaci, które możemy personalizować zarówno pod względem wyglądu, jak i pochodzenia. W rozgrywce stawiamy czoła wrogom zarówno za pomocą broni białej, takich jak młoty albo topory, oraz palnej, rewolwery czy miotacze ognia. Gra kładzie ogromny nacisk na czteroosobową kooperację, choć możliwe jest zaliczenie przygody samodzielnie. Miejsce ósme. Jeżeli po Baldur's Gate trzy macie ochotę na więcej izometrycznych R P G, Warhammer czterdzieści K Rogue Trader znaleźć się powinien na waszej liście. Stworzony przez Owlcast Games, twórców Pathfinder Kingmaker i Wrath of Righteous, to gra o epickiej skali, która łączy klasyczne elementy R P G z taktycznymi, turowymi bitwami. Akcja toczy się w ponurym uniwersum Warhammera czterdzieści K, gdzie gracz wciela się w Rogue Tradera, czyli przedstawiciela wielkich rodów gwiezdnych podróżników w służbie Imperatora. Kampania ma zająć ponad osiemdziesiąt godzin, a decyzje, które podejmiemy, będą miały wpływ na przebieg fabuły. Gra zmusza do strategicznego myślenia i efektywnego zarządzania drużyną, co czyni ją prawdziwym wyzwaniem dla fanów gatunku.
Miejsce siódme. Warhammer czterdzieści tysięcy Mechanicus to doskonały wybór dla tych, którzy lubią taktyczne gry turowe. Wcielamy się w dowódcę oddziału Adeptus Mechanicus, tajemniczej organizacji, która porzuciła człowieczeństwo na rzecz zaawansowanej technologii. Rozgrywka skupia się na zarządzaniu niewielkimi oddziałami i wykorzystywaniu otoczenia, by zdominować wrogów. Ważnym elementem gry jest modyfikowanie postaci. Możemy dodawać im różne cyberwszczepy, które nie tylko wzmacniają ich zdolności bojowe, ale również doskonale pasują do lore świata Warhammera. Gra wymaga sporej dawki myślenia strategicznego, a już teraz wiemy, że nadciąga sequel, który ma rozwinąć te mechaniki jeszcze bardziej. Niestety data premiery nie jest jeszcze znana, dlatego zdecydowanie warto nadrobić jedynkę. Miejsce szóste. Fani kooperacyjnych slasherów i walki wręcz na pewno odnajdą się w Warhammer Vermintide dwa. Akcja gry toczy się w świecie Warhammer Fantasy, gdzie musimy stawić czoła hordom skavenów, zdegenerowanych, przypominających szczury humanoidów oraz wojskom chaosu. Każda z pięciu postaci oferuje inne umiejętności, a walka głównie toczy się przy użyciu broni białej, choć przyjdzie nam skorzystać także z łuku czy kuszy. System Heroic Deeds dodaje grze unikalności, pozwalając na ponowne rozegranie misji z dodatkowymi modyfikatorami, jak brak odrodzeń, dodatkowe cele czy inne rozmieszczenie wrogów przy każdym kolejnym podejściu. Vermintide dwa to gra, która świetnie sprawdza się w trybie kooperacyjnym, a dynamiczna akcja nie pozwala się nudzić. Miejsce piąte. Boltgun to ukłon w stronę fanów klasycznych F P S-ów z lat dziewięćdziesiątych. Gra czerpie inspirację z takich tytułów jak Doom czy Quake, oferując szybką, dynamiczną akcję. Wcielamy się w Space Marine, który z bolterem w ręku staje do walki z chaosem i ksenosami. Gra oferuje brutalną, szybką rozgrywkę, w której lawirujemy między wrogami, eliminując ich z użyciem potężnej broni. Grafika inspirowana klasycznym stylem retro, ale z nowoczesnymi usprawnieniami, nadaje grze unikalnego charakteru. Dla fanów strzelanek w oldschoolowym stylu Boltgun to pozycja obowiązkowa. P S. Gra obecnie dostępna jest w Game Passie, a najlepsze oferty na niego znajdziecie jak zawsze na naszej stronie. Miejsce czwarte. Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War dwa. Seria Dawn of War to jedna z najważniejszych pozycji, jeśli chodzi o gry strategiczne osadzone w uniwersum Warhammer czterdzieści tysięcy. Druga część postawiła na bardziej kameralne starcia, zmniejszając skalę bitew, ale jednocześnie dodając elementy R P G. Każda jednostka ma znaczenie, a gracz musi dobrze przemyśleć swoje ruchy, ponieważ utrata jednej z nich może znacząco wpłynąć na przebieg bitwy. Gra oferuje rozbudowaną kampanię, w której liczą się zarówno taktyka, jak i umiejętności zarządzania zespołem. Fani R T S-ów i gier fabularnych znajdą tu coś dla siebie, a tryb multiplayer zapewni wiele godzin dodatkowej zabawy.
Miejsce trzecie. Na sequel Space Marine czekaliśmy aż trzynaście lat, ale jak się okazało, było warto. W drugiej odsłonie wcielamy się ponownie w kapitana Titusa, który tym razem musi zmierzyć się z hordami bestialskich tyranidów. Gra oferuje brutalną, pełną akcji rozgrywkę, w której walczymy o przetrwanie, korzystając z szerokiego arsenału broni, od bolterów po miecze łańcuchowe. Space Marine dwa to epicka gra akcji, która przenosi nas w sam środek konfliktu na niespotykaną dotąd skalę, do tego dochodzi tryb kooperacyjny oraz P V P, co sprawia, że gra oferuje mnóstwo zawartości na wiele godzin. Miejsce drugie. Rozstawiając na stole ręcznie malowane figurki Warhammera, wielu fanów zapewne marzyło o możliwości przeniesienia tych epickich bitew na ekrany komputerów. Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War, wydane w dwa tysiące czwartym roku przez Relic Entertainment, zrealizowało te marzenia, oferując strategię czasu rzeczywistego osadzoną w brutalnym uniwersum Warhammera czterdzieści K. O ile wspomniana już kontynuacja Dawn of War dwa skupiła się na mniejszych, bardziej kameralnych konfliktach, to oryginalna część serii pozostała pełnoprawnym R T S-em. Gra przypomina klasyki tego gatunku, takie jak Company of Heroes czy Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. By osiągnąć zwycięstwo, nie wystarczyła jedynie mistrzowska taktyka. Trzeba było także zarządzać surowcami i odpowiednio rozbudowywać bazy. Co więcej, Dawn of War z powodzeniem oddaje surowość i brutalność uniwersum Warhammera, oferując dynamiczną i wymagającą rozgrywkę. Znakomita kampania fabularna oraz świetnie zbalansowany tryb multiplayerowy sprawiły, że ta gra do dziś pozostaje jedną z najbardziej cenionych wśród fanów Warhammera i gier strategicznych jako takich. Miejsce pierwsze. Na szczycie naszego rankingu nie mogło zabraknąć trylogii Total War Warhammer od Creative Assembly, która przenosi graczy w epicką wojnę na niespotykaną skalę, łącząc klasyczną mechanikę serii Total War z kultowym światem Warhammer Fantasy. Od Imperium Ludzi, przez Krasnoludy, elfy, po demony chaosu. Każda frakcja walczy o dominację nad Starym Światem, a rozgrywka oferuje nie tylko klasyczne starcia, ale też wykorzystanie magii i potworów, co czyni każdą frakcję unikalną w swojej strategii i zarządzaniu. Rozgrywka odbywa się na dwóch poziomach: turowe zarządzanie kampanią i ekonomią oraz bitwy w czasie rzeczywistym, w których możemy dowodzić tysiącami jednostek, od rycerzy po smoki. Trylogia oferuje setki godzin gry, bogatą różnorodność i dynamiczną rozgrywkę zarówno dla weteranów strategii, jak i nowych graczy. Dzięki szerokiemu wyborowi frakcji i możliwości wieloosobowych bitew, Total War Warhammer łączy najlepsze elementy strategii z bogactwem świata Warhammer Fantasy, tworząc jedną z najciekawszych serii gier strategicznych w historii. To wyczerpuje nasz ranking, drodzy łowcy, ale z pewnością nie wachlarz dostępnych tytułów. Jeśli na naszej liście nie znalazła się wasza ulubiona pozycja z uniwersum Warhammera, to koniecznie podzielcie się swoimi typami i nie zapomnijcie odwiedzić naszej strony po najlepsze oferty na gry zaprezentowane w tym zestawieniu. Dzięki za uwagę, do zobaczenia przy okazji następnego materiału. Cześć!